E-commerce w Polsce, ile jest wart? No i czy wart jest na tyle dużo, aby uzasadniało to walkę światowych gigantów o swoje wycinki tortu polskiego handlu internetowego? Będę o tym rozmawiał z panią Agnieszką Skonieczną, główną analityk rynku handlu detalicznego w firmie PMR. Dzień dobry, witam w BIZNES24.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ile jest wart polski rynek e-commerce i jakie są udziały tych największych graczy?
Według danych PMR wartość rynku w 2020 roku wyniosła blisko 90 miliardów złotych po rekordowym wzroście w związku z pandemią COVID na poziomie ponad 40%. W tym roku rynek zanotuje kolejny dynamiczny wzrost ponad 20% i osiągnie wartość ponad 110 miliardów złotych. Oczywiście zdecydowanie złotych
110 miliardów złotych
w cenach netto.
to już jest wielka liczba. Możemy mówić tutaj naprawdę o sporych zyskach i też o bardzo dużych przychodach przede wszystkim firm, które w tym rynku uczestniczą. Jakie są udziały i na jaki dzień możemy o tych udziałach mówić, bo dużo się zmienia, jeżeli chodzi o ten rynek w Polsce.
Tutaj zdecydowanym liderem rynku jest Allegro. Za ubiegły rok GMV Allegro to 35 miliardów złotych, ale brutto, wartość rynku jest netto, no ale to pokazuje, wiadomo, jak duży jest udział Allegro w polskim rynku e-commerce. Generalnie udział platform, w tym głównie Allegro w rynku wynosi ponad 50%, ale na rynku działają też prężnie sklepy internetowe, sklep Euro RTV AGD, Zalando, IKEA, Oponeo. Te wszystkie sklepy mają przychody roczne na poziomie równym lub ponad miliard złotych netto, więc tutaj też są poważnymi graczami na rynku e-commerce.
Czy takie grupy jak Amazon i AliExpress mają jakiś znaczący udział w naszym rynku?
Do tej pory, jak wynikało z naszych badań i szacunków, ten udział był zdecydowanie niższy w porównaniu do Allegro. Patrząc przykładowo na deklaracje konsumentów, gdzie kupili w ciągu ostatniego pół roku jakiś produkt w sektorze e-commerce, no tutaj to były wskazania rzędu 15% dla Amazona, 30 paru dla AliExpress i ponad 90% dla Allegro. Podobnie, jeżeli spojrzymy z punktu widzenia B2B, pytaliśmy też firmy o to, małe sklepy internetowe z przychodem do 10 milionów złotych, na jakiej platformie mają swoje e-sklepy. Tutaj również przewaga Allegro nad AliExpress i Amazonem no, była zdecydowana.
Spróbujmy oszacować wartość udziałów poszczególnych największych graczy. Jak rozumiem, największy gracz Allegro, jak pani wspomniała, ponad 50%, jeżeli w ogóle chodzi o platformy takie sprzedażowe, a ile dokładnie Allegro udziału w rynku ma, tak żebyśmy mogli to przemnożyć bardzo prosto?
Wolałabym tutaj nie podawać dokładnego udziału, no będzie to udział na poziomie około 1/3 w rynku, jeżeli GMV Allegro unettowimy.
Oczywiście, czyli no, oczywiście nie będę panią o to pytał, ale sobie sam pomnożę, podzielę, no, czyli 110 miliardów dzielone na 3, to wychodzi 36 miliardów mniej więcej i szóstka w okresie. Więc 36 miliardów wartości rynku to jest wartość, o której możemy powiedzieć, że jest udziałem Allegro. Pozostaje nam Amazon i AliExpress. Jeżeli to są już udziały, w których różnica może być, znaczy błąd ewentualny może być dużo wyższy, ze względu na to, że też te udziały są dużo mniejsze. Jaki to jest udział dla całości rynku? Tych mniejszych, małych graczy?
Do przychody jakby AliExpress i Amazona nie przekraczały 10 miliardów złotych, to były przychody rzędu kilku miliardów złotych, jeżeli mówimy o roku 2020, tak. No teraz Amazon od marca wszedł na rynek polski, więc tutaj oczekujemy, że ten udział będzie rósł, przy czym trzeba powiedzieć tutaj uczciwie, że jakby to wejście z marca nie było rewolucją. Dopiero ten pakiet Amazon Prime, który Amazon ogłosił wczoraj, tutaj może na tym rynku faktycznie coś namieszać.
Tak, to może nawet można powiedzieć, że był w pewien sposób zawodem dla wielu, którzy liczyli na konkurencję na rynku. Powiedzmy więc o przyszłości. Czy spodziewają się Państwo znaczącego przyrostu udziału w rynku konkurencji naszego polskiego gracza, czyli AliExpress i Amazona?
Generalnie szacujemy, że udział Allegro w rynku może maleć na rzecz innych platform, Amazona, AliExpress, ale także na przykład Empiku, który rozwija swój marketplace w tym roku bardzo dynamicznie. Na rynek wchodzi także inny gracz z Azji, czyli Shopee. Swoje marketplace'y w segmencie sportowym rozwijają Decathlon, Intersport, więc jakby tutaj konkurencją dla Allegro jest nie tylko Amazon, ale też szereg innych graczy. Już nie mówiąc, prawda, też o tych dużych sklepach, które też tutaj jakby nie składają broni i bardzo dobrze łączą tą działalność w segmencie offline i online, czyli działając tak wielokanałowo też tutaj o te udziały w rynku no, będą się bić na pewno.
Mhm. To jest, czy ten singapurski gracz brzmi bardzo ciekawie, ponieważ praktycznie nie jest w ogóle znany w Polsce. Czy mają Państwo jakieś informacje, na jakie udziały on liczy? Czy chce się znaleźć, nie wiem, w pierwszej trójce? Będzie mu ciężko, myślę.
Myślę, że tak. Myślę, że tutaj no, jakby firma nie ujawniła żadnych aspiracji, no ale jakby polski rynek e-commerce jest na tyle konkurencyjny, no, że jakby tutaj wejście do pierwszej nawet dziesiątki jest ogromnym sukcesem. Dlatego też tutaj, żeby móc myśleć, prawda, o rywalizacji z Allegro, ale także z innymi graczami, no trzeba jakby zrobić jakiś efekt wow, tak? To jest coś, prawda, w stylu takim jak zrobił właśnie Amazon z tym pakietem Amazon Prime, żeby tutaj myśleć o takim zaistnieniu na większą skalę.
A czy polski rynek jest w ogóle atrakcyjny w porównaniu z innymi rynkami regionu? Czy jesteśmy na tyle dużym rynkiem, aby duzi, duzi gracze światowi mogli wydawać tutaj spore pieniądze na to, aby zdobyć klientów?
Przyznaję szczerze, że tutaj danych o innych rynkach w regionie nie mamy, natomiast no, polski rynek jest atrakcyjny z racji liczby mieszkańców naszego kraju, która, prawda, generuje duży popyt, jeżeli chodzi o e-commerce. Także dużego wzrostu popularności na fali pandemii koronawirusa. Polacy chętnie kupują online, chętnie korzystają z nowinek technologicznych i to wszystko będzie napędzało wzrost na tym rynku.
Bardzo Pani dziękuję za komentarz. Agnieszka Skonieczna, główna analityk rynku handlu detalicznego w PMR, była naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.